Co za nudy! Nie wiem, co robić. Co to było? Suzy, coś kombinuje. Ciekawe, co? Jaka ciężka drabina. Wydaje mi się, że ona coś wymyśliła. Suzy, ostrożniej! Kusz na mnie leci! Wszystko. Myślę, że już skończyłam. Mój pokój jest gotowy. Wygląda jeszcze lepiej niż planowałam. Niesamowite! Bardzo mi się podoba! Jak to zrobiłaś? Niewiarygodne. Nie powiem. Możesz patrzeć i zazdrościć. Jeszcze czego? Zrobię to lepiej niż ty. Zobaczysz. O, jak dużo śmieci. Nie zaszkodziłoby tu posprzątać. W moim kąciku jest tak przytulnie. Co to jest? Zak, natychmiast przestań zrzucać we mnie śmieciami. Co ty sobie myślisz? Moja sypialnia już prawie gotowa. Trochę różni się od projektu, ale cóż, no nie jest źle. Zobacz, Suzy, co zrobiłem. Całkiem fajnie, prawda? Oh, yeah. Niezbyt. Nie dałeś rady mnie pokonać. <laughs> Muszę się natychmiast ukryć, zanim Andy mnie znajdzie. Myślę, że ten plakat jest idealnym miejscem. Topię się w niego, a on nie będzie niczego podejrzewał. To świetny pomysł. Idealnie. Teraz nie można mnie odróżnić od plakatu. Gdzie ukrywa się Emma? Nigdzie jej nie widzę. Półki są czyste. Poszukam gdzieś indziej. Pójdę tam. O nie, chwileczkę. Nie sprawdzałem jeszcze ściany. Ten plakat wygląda podejrzanie. A nie, jednak jest w porządku. Niesamowite, Andy mnie nie poznał. Ale muszę uważać, on może wrócić. Gdzie się wszyscy podzieli? Nie rozumiem. Wydaje mi się, że coś jest nie tak z tym plakatem. Wcześniej wyglądał inaczej. O nie, chce mi się kichać! Aż się! <grym> Emma, to ty? Cześć! Ostrożnie, Zach! Jaka ładna poduszka! Nie mogę się nią nacieszyć. Co ty robisz, Suzy? Oddaj to! Nie oddam! To wszystko jest moje, nie zbliżaj się! Oddaj, zabrałaś moją poduszkę! Spuszczaj, nie poddam się! Ja też nie! Co ty zrobiłeś? Teraz to już same pióra! To wszystko twoja wina! Teraz możesz zabrać sobie swoją poduszkę! Dziękuję! Takiej poduszki nie potrzebuję! Dobra, wiem co robić. Wszystko na rodzinny obiad jest gotowe. Potrzebuję tego obrusu i to natychmiast. Postaram się go zdjąć ostrożnie, aby niczego nie uszkodzić. Ups, coś poszło nie tak. Zak, co tu się dzieje? Co ty zrobiłeś? Mamo, przepraszam, ale muszę teraz załatwić ważną sprawę. Moje nerwy są napięte do granic możliwości, muszę od razu się odprężyć i zrelaksować. To takie miłe uczucie. Suzy, spójrz, jaki fajny hamak zrobiłem. Teraz moja kolej, żeby się schować. Może wejdę do kosza. Nie, to nie jest dobry pomysł. A może schowam się do szafki? Tak, myślę, że tu będzie ok. Kurczę, za mało miejsca. Nie ma mowy, żebym tam się wcisnął. Co to jest? Worki na śmieci? Właśnie tego potrzebuję. Chowam się do jednego z nich. Emma nie będzie wiedziała, że to ja. Dobra, idzie, muszę się pospieszyć. Son of a eater. Powinnam myśleć jak Andy. Gdzie on mógł się schować? To kosza na śmieci? Nie, tam śmierdzi. Jestem pewna, że wszedł do szafki. Nie domyśliła się. Andy, wychodź, znalazłam cię. To dziwne, nie ma go. Gdzie indziej mógłby się schować? Kończą mi się pomysły, poszukam go w klasie. Dlaczego wszyscy dzisiaj biegają? O, nowy worek na śmieci! Wydawało mi się, że już to wszystko posprzątałem. Jaki ciężki! Co oni tam włożyli? Nie mogę go podnieść! Muszę go wepchać do kosza. Obawiam się, że nie będzie to łatwe. Uf, dzięki Bogu udało się. Teraz muszę to ubić, żeby zamknąć pokrywę. Matowe! No to mogę iść dalej. Zaraz tylko wyrzucę śmieci. Co to jest? Pomocy! Zaknij krzycz, to ja, Andy. Tu jest jakiś potwór. Nie wyglądasz jak Andy. Dokąd idziesz, Zak? To ja twój przyjaciel. Pomóż mi stąd wyjść! Kurczę! Zak coś za cicho siedzi, dopóki nie widzi zjem trochę słodyczy. Dobrze, że mam swoją małą lodówkę pełną smakołyków. Zak spadaj stąd, oddaj moje słodycze! Chci wózka! wziąłem tylko jednego batonika. Powinienem mieć własne słodycze. Kurczę, nie mam kasy. Jak ja to zrobię? O, batonik. Może wcale nie potrzebuję pieniędzy. Mogę wytrząsnąć wszystko z tej maszyny gołymi rękami. Ekstra, mój plan działa! Potrzebuję więcej smakołyków. No cześć! Chcesz mi coś powiedzieć, co tu robisz? Ups, chyba wpadłem. Dobrze zauważyłeś. Lepiej uciekaj, bo będziesz miał kłopoty. Nie możesz mnie aresztować bez swojej odznaki. Ozdaj ją natychmiast, jak śmiesz. Skoro strażnika nie ma, to wyniosę automat w całości. Hej, dokąd on poszedł? Automat też zniknął. To dziwne. Wygląda na to, że nie zdążyłem. Najwyższy czas, żeby się zrelaksować. Ta praca bardzo mnie stresuje. No, tak jest o wiele lepiej. Już stąd nie wyjdę. Czuję się znakomicie. Spójrz tutaj, Suzy! Teraz mam swoją własną maszynę ze słodyczami. Automat ze słodyczami? To niemożliwe! Jak widać, możliwe. Oto! W każdej chwili mogę wziąć, co chcę. Tylko najpierw muszę trochę odpocząć. Co za dziwak z ciebie, Zak? Sypialnia to świetne miejsce do ukrycia się. Jest tu mnóstwo zakamarków. Na pewno znajdę coś fajnego. Może schować się do łóżka? Andy na pewno nie będzie wiedział, gdzie jestem. Wejdę w poszewkę na kołdrę. Będzie zaskoczony. Życzcie mi powodzenia. Jestem pewna, że ten plan zadziała. A tak w ogóle tu jest bardzo przytulnie. Uwielbiam ukrywać się w takich miejscach. No i jak? Wyglądam jak duch? Dziś był bardzo pracowity dzień, czas na odpoczynek. Chodź tu, mój ulubiony jednorożcu, idziemy spać. Ale najpierw poczytam ci bajkę na dobranoc. Siadaj wygodnie, podoba ci się. Czas na mnie, uważaj, Andy! Kto tam jest? Ktoś mnie zaatakował! Nie sądziłam, że jesteś aż taki strachliwy. Czy ty śpisz z zabawkami? Zabieraj ręce od mojego jednorowca. Wszystko w porządku, mój malutki. Mam nadzieję, że lekarz nic nie zauważy. Mój biedny brzuszek. O, jak mi ciężko. Dlaczego nic nie mówisz? Pomogę ci. Siadaj, siadaj, oddychaj, oddychaj. Oddychaj. Nie krzycz na mnie, przecież oddycham. Co za ciężka robota? Przydałoby się jakieś odświeżenie? Mnie w sumie też. Od razu lepiej. Co robić? Wiem. Doktorze, tam ktoś złamał nogę. Gdzie, gdzie? Gdzie ona się podziała? Ach, te kobiety w ciąży. Stop! Monika, cześć! Spójrz na te wszystkie smakołyki, które Ci przyniosłam. Otwórz usta. Dziękuję, to bardzo miłe z Twojej strony. Ale dobre. Chyba zaraz będzie tu lekarz. Musimy natychmiast schować jedzenie. Gotowe? Co tu się dzieje? Przecież dopiero co siedziałaś tam z dużym brzuchem. Już go nie mam. To prawdziwy cud. O, jaki piękne. Cud? Okay. Jestem lekarzem. Kogo próbujesz oszukać? Wstydź się. No i co teraz powiesz? E, e, chyba czas już na mnie. Stój! I tak cię złapię. Przynajmniej troszeczkę zjadłam, świetnie. Uwielbiam to. Nie ma nic przyjemniejszego niż rozkładanie tabletek do pudełek. Pomocy, boli mnie ręka. Chyba ją złamałam. Zobaczmy, co się stało. Ale zanim to zrobimy, muszę coś sprawdzić. A, to znowu ty. Myślisz, że nie wiem, że pod tymi bandażami jest guma? A właśnie, że wiem. A teraz szybko kieruj się do wyjścia. Natychmiast. Natychmiast powiedziałem. A gumy są teraz moje. Muszę coś wymyślić. Wiem. Jeśli bandaż zrobię z gumy, to lekarz na pewno nic nie zauważy. Tym razem naprawdę złamałam rękę. Nie możesz mnie oszukać, zamierzam to sprawdzić. No, faktycznie nic tu nie ma. Dobra, wchodź, chirurg jest tam. Cześć! Tym razem przyniosłam ci gumę Huba buba Jesteś najlepszą przyjaciółką na świecie. Co tu się dzieje? Oj, mam już tego dosyć. A! Monika, przepraszam, muszę już iść. To moja jedyna szansa. Nowa żywa chyba można przenieść? Zanim ktoś zobaczy, powiem wam w zaufaniu, że w środku są burgery. Patrzcie. Wstać. Co to jest? Brokuły. Chcesz spróbować? Tak, tak. To całkiem zdrowe. Przechodź. Fu, zdrowe ale obrzydliwe. Co za chyda? Monika, to znowu ja. Nie chcę jeść brokułów. To tylko pozory. Ale z burgerów na pewno nie zrezygnujesz, co? No jasne. Niestety wystygły, gdy je niosłam. Musimy je gdzieś podgrzać. Co by tu wymyślić? Wiem! To urządzenie medyczne mi pomoże. Naprawdę mam genialne pomysły. Kilka sekund. I burger gotowy, o, jaki gorący, monika smacznego! Dziękuję bardzo! Jakie to pyszne! Co się dzieje? Najwyraźniej gdzieś mamy małe spięcie. Ale pyszności. Rozgrzeję jeszcze jednego. Nie, no, zdecydowanie tu jest coś nie tak. Sprawdzę to. Co tu się dzieje? Nie wam, Ta maszyna nie służy do podgrzewania jedzenia. Oddaj to. Oj, to musiało boleć. Trzymajcie mnie, zaraz upadnę. Słabo mi. Gotowe. Dzięki temu robienie zastrzyków będzie o wiele wygodniejsze. Rewelacja. Panie doktorze, proszę spojrzeć, z moją skórą jest coś nie tak. Możesz mi pomóc? Jak to swędzi? Stój tam! Trzymaj się ode mnie z daleka. Nie chcę się zarazić. Idź szybko do dermatologa. Tak, tak, idę, idę. To okropne. Przychodzi tu każdy z ulicy. Nie chcę zarazić się jakąś paskudną chorobą. O, myślę, że ten zastrzyk to wyleczy. Nie, no to nie wystarczy. Potrzebujemy czegoś większego. O, ten będzie idealny. Monika, przyniosłam ci trochę skitelsów. Pospiesz się i otwórz usta, zaraz zjesz coś pysznego. O, tak. Ale to jest dobre. Częstuj się. Co? Znowu to robisz? Przestań natychmiast. Ups, please. Dam ci zastrzyk, wtedy nie będziesz chciała tu wracać. Pomocy! Nie dotykaj mnie! Ale zabawa. No mam cię. Oj. Chodź tutaj! Jeszcze czego? Muszę lecieć do domu, papa. Aaaa! Moja noga jak boli! Przepraszam, Monika, nie chciałem. To wszystko przez Twoją przyjaciółkę. Stój! Na pewno mnie tutaj nie znajdzie. Jeszcze tu dokręcę i gotowe. O, co to było? To dziwne. Jestem. Teraz musimy jakoś zrzucić te smakołyki. Co tu się dzieje? Kto tam jest? Monika, łap! Mam dla ciebie pianki marshmallows. Co? Pianki? Super! Lili, jesteś jak prawdziwy szpieg. No dobra, co my tu mamy? Zaraz wyjaśnię, skąd wziął się ten sznurek. Co tam się dzieje? Znowu ty? No to się wymyka spod kontroli. Zdarzyłam się, jak to boli! Teraz będę leczyć was obydwie! Nie! A! To okropne! Mam żelkowy makaron. Wygląda to zarówno dziwnie, jak i bardzo apetycznie. Wow, jaki smakowity poczęstunek dostałam! A moje jedzenie jest takie jak ja. Równie piękne. Ja zacznę! Okej. Okay. Co my tu mamy? Wszystko jest błyszczące i złote i bardzo drogie. Ale zupełnie niejadalne. Będziemy musieli znaleźć dlatego inne zastosowanie. I tak noszę za dużo biżuterii. Pomoże mi mój stylista. Co mogę dla ciebie zrobić, ślicznotko? I tak już wyglądasz świetnie. Możesz coś z tym zrobić? Co za pytanie, pewnie zrobię ci taki strój, że będziesz w szoku. Tylko spójrz. Przeszedłem samego siebie. Co to jest? Nie potrzebujemy tego. Gotowe. Świeć dalej, moja mała gwiazdko. Jakie to jest piękne. Te złote włosy pasują mi idealnie. Wow, to tak można? Ja też chcę. To samo mogę zrobić z moim makaronem. I bransoletka, i pierścionek. Super. I jak? Jakby ci to powiedzieć, to jest straszne. Daj spokój, no to po prostu sobie zjem. To jest takie pyszne. Zjem wszystkie te ozdoby i brazoletkę i pierścionek nie zostawi niczego. Co za uczta, ale trochę mało. No trudno, przynajmniej coś zjadłam. Teraz ty, z chęcią, tylko od czego by zacząć? Makaron jest suchy. Po prostu twardy makaron. Nigdzie nie ma nawet wody. Co robić? Mam pomysł. Wezmę zapałki. Co? No dobra. Pomogą mi w gotowaniu. Wow, jakie fajne. A teraz troszkę tu podniesiemy. No dalej, działaj. Jeszcze trochę udało się. O, a gdzie mój makaron? Jaka zimna woda. Super, sprawiłam, że zaczęło padać. Jeszcze trochę i będzie pełne pudełko. Patrzcie, mój genialny pomysł zadziałał. Co z wami? Nie widzisz? Yy, to nic takiego, wyschniecie. A ja w międzyczasie będę jadła. Jakie to jest pyszne. Ona jest niesamowicie dziwna. Brak mi słów. Co to jest? Srebro? No dobra. To wszystko dla mnie? Złote frytki? Wow! Kto by w to wątpił? Dobra, to też jest jedzenie, nawet jeśli jest surowe. To dopiero przysmak smacznego! Co by tu wymyślić? Racja, ugotuję to. Zawinę w folię. Właśnie w ten sposób, ze wszystkich stron. A teraz potrzebuję palnika. Podgrzeję ziemniaka z każdej strony, żeby był miękki i smaczny. Powinno wyjść idealnie. Gatowe można próbować. Ojej, jakie gorące! Okej, okay, ostygło. Najpierw otwieram. Rewelacja! Nie sądziłam, że uda mi się to zrobić tak dobrze. No to mogę jeść. Co za niesamowity smak. To niewiarygodne. Chcę więcej, nie mogę przestać jeść! To było takie dobre. A to mogę wyrzucić? Wow, jaki fajny pomysł. Emma, twoja kolej. Dobra, dobra. Zjem te wasze tanie frytki. Tylko wybiorę jakieś najsmaczniejsze. Ojej, to boli. Złamałam ząb. Co robić? To straszne. Jak jej pomóc? Wiem, co robić. Wyleczę twój ząb. Nie trzeba, dziękuję. Trzeba, trzeba. Daj mi swoje srebro. Ojej, czy to jest jakiś nowy sposób na leczenie zębów? Pomocy! Doskonale, doskonale. Co ona zrobiła z moimi zębami? Ojej, wszystkie są srebrne. To całkiem fajne. Pasuje mi? Po prostu na wszystkim się znam. Teraz moja kolej dziewczyny. Nie, czekaj, mam pewną propozycję. Co powiesz na taką kwotę? Nie chcę. No dobra, zaczynam jeść. Wezmę tę frytkę, ona podoba mi się najbardziej. Ma zapach złota. A jak smakuje? Ojej, mogę to z łatwością ugryźć! Jakie to pyszne! Pyszne? Więc dam jej nauczkę. Moja suszarka do włosów mi w tym pomoże. Zobaczcie, jak pięknie się roztapia. Zastanawiam się, jak teraz to zjesz. Jakie to pyszne! Co? Gdzie są moje pałeczki? Chociaż i tak mogę to zjeść. A raczej wypić. Tak smakuje nawet lepiej. Będę piła prosto z opakowania. Co? Ona to po prostu wypije? Miałam zamiar zrobić jej na złość. Ale dobre. Wypiłam wszystko do ostatniej kropli. Moje usta są teraz złote i moje pocałunki też. Palony tost? Dlaczego ja? Co za porażka. Duża kanapka? No okej, okay, będę udawała, że jestem naprawdę zaskoczona. Wow, to dla mnie? Taka ogromna i apetyczna? Zaraz się popłaczę. Nareszcie. Wow. A ja mam kawałek przypalonego chleba. Nie chcę tego jeść. Co? Musisz to zjeść. Dlaczego mi to robisz? Okej, okay, chyba będę musiała to zjeść. Co za ochyda. Smakuje okropnie. Ej, uważaj! Co mam zrobić? To kawałek węgla. Smakuje obrzydliwie. Fuj. Skończyłam. Zjadłam do ostatniego okruszka. Naprawdę? Tak, teraz ty. No to nie jest takie trudne. To nie jest najbardziej apetyczna kanapka, jaką jadłam. No ale spróbujmy. Tak trudno jest to ugryźć, ale jest całkiem niezła, tylko troszkę niewygodnie to jeść. Potrzebuję serwetki. Gotowe, można ją wyrzucić. Przecież to pieniądze! Mogę? Mogę! No dajcie mi chociaż trochę pieniędzy! Co za wariatka? Jestem bogata! No kanapka była całkiem pyszna. Skończyłam. Już zaoszczędziłam na cały dom. Z kim ja się zadaję? Od razu widać, że zjadłaś porządny posiłek. Co macie na myśli? Ojej, co za brzuch! Co ja teraz zrobię? Muszę wezwać szybko trenera. Wołałaś mnie? Spójrz na mój brzuch. Ojej, to straszne, jest prawdziwy? Co mam robić? Tu potrzebna jest ręka profesjonalisty. Biegnij, trzymaj się mnie. No, biegnij. Co za żółw? Przecież biegnę. Narzekasz, a nie biegasz. Weź się w garść. Jeszcze sto kilometrów do pokonania. Prawie dałaś radę. Brawo. Znowu? Co to? Jak to działa? Sama zrobiłaś sobie ten brzuch, teraz tylko sama możesz się go pozbyć. Co właśnie ci udowodniłem. Moja figura wróciła do normy? Tylko dzięki mnie. Oczywiście. Dziękuję. E, oto jestem, tęskniłyście? Spójrzcie na moją idealną figurę. No w końcu, jedz już. Zupełnie zapomniała mój piękny burger. Z chęcią go zjem. Spójrzcie na to, jak dużo zielonego. To bardzo apetyczne. Aż mi brak słów. Czy ona je pieniądze? W ogóle wie, co z nimi trzeba robić? To jest takie pyszne. Bardzo mi się podoba. No, dla każdego coś innego. To była moja najlepsza kolacja w życiu. A co to jest? Jak błyszczy. Chcę spróbować. Aj, to boli! Po co to gryzłaś? Twój, to było niedobre. Oj. Przepraszam, zakrztusiłam się. O, pieniądze! Jestem bogata. Wydam je na kanapę.